Siemanko, witajcie. Dzisiaj piątek, 5 czerwca. Ostatnie chwile sianokosów u mnie, pierwszego pokosu. Tak postanowiłem nagrać krótko informacyjnie. Jestem na ostatniej działce. Do zebrania mi tutaj zostało 8 belek, których wczoraj nie wziąłem. Działka hektarowa, było na niej 12 belek. No i 4 akurat jechałem obok, to zabrałem na doładunek, 8 mi nie weszło. No i nie chciało mi się już w nocy tu przyjeżdżać, bo też trzeba kawałek przez miasto przejechać. No i mamy piątą, nie, za 10 piąta jest rano. Przyjechałem sobie od rana przed oprzętem, żeby to zabrać, zaraz przykryć. U nas zaczęło niedawno kropić, także zaczął padać deszczyk. A co do lawety, to ta moja mała, stara lawetka, ale daje radę. Światła są, to najważniejsze. No i tak wozimy, tak wozimy. Belki zaraz jeszcze wyjdę, wam pokażę. No wiadomo, że po sipmie, ale starałem się je do oporu zbijać. Myślę, że nie wyszło to aż tak najgorzej. No i co? I teraz idealnie jakby popadało najlepiej ze 20-30 litrów, ale tak dobrze chyba nie ma. Nie, przynajmniej nie zapowiadają, ale wiadomo, każdy deszcz na wagę złota. Zaraz wyjdę, pokażę wam, jak te beleczki wyglądają. Owinięte dość ładnie, no jak to siano, no wiadomo, no po sipmie, ale nie ma tragedii. Belka swoje waży, jednemu jest, no trzeba dobrze szarpnąć, żeby ją na przykład postawić, tak? Na sztorc. Także no tak to wygląda, okropi coraz bardziej, także ja się biorę. Jeszcze pojadę, muszę flis rozciągnąć, no bo w stóg oczywiście ustawiam. No i tyle, tak? I tyle. I pierwszy pokos u mnie uważam za zakończony. Udało się, w poniedziałek kosiłem wszystkie łąki, dzisiaj jest piątek, wczoraj po południu prasowałem te siana wszystkie. Nie wyszło tego dużo, bo średnio siana wyszło 12 belek z hektara. 61 chyba dokładnie wszystkich, także z 5 hektarów. No i tak to jest. Zabieram te 8 i jadę i biorę się za robotę. Także to tyle. Na razie. Trzymajcie się i do następnego.